Witamy Was na odprawie dziewiętnastego Mosińskiego Rajdu Orkiestrowego. Już w tę niedzielę dwudziestego dziewiątego stycznia spotykamy się na Targu Miejskim w Mosinie na ulicy Farbiarskiej. Rajd rozpoczynamy o godzinie dziesiątej licytacją numerów startowych. Żeby wystartować w rajdzie, musicie wylicytować swój numer startowy. Wziąć udział w rajdzie może każda osoba, która posiada samochód osobowy, sprawny, ubezpieczony oraz posiada uprawnienia do prowadzenia tego typu pojazdu. Rajd zaczynamy licytacją numerów. Oznacza to tyle, że wyczytujemy kolejne numery i wylicytujecie się kwotą. Im wyższa kwota, tym więcej wpłacamy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, a jednocześnie osoba, która wpłaci najwyższą kwotę, otrzymuje dany numer startowy. O godzinie jedenastej startujemy do prób samochodowych. Jedziemy od razu próbę S Z jeden i S Z dwa i wyruszamy w trasę. O godzinie dwunastej trzydzieści udostępniamy targowisko dla osób, które chcą wziąć udział w otwartej próbie samochodowej S Z Open i będzie ona trwała mniej więcej do godziny szesnastej. O godzinie siedemnastej zostanie zamknięta meta oraz zakończymy przejmowanie dokumentów rajdowych. O siedemnastej trzydzieści zostaną wywieszone wyniki prowizoryczne, a piętnaście minut później staną się one wynikami końcowymi. O godzinie osiemnastej w sali Miejskiego Ośrodka Kultury zostaną wręczone puchary za pierwsze trzy miejsca w poszczególnych kategoriach. W rajdzie, jak co roku, są dwie klasyfikacje, jest klasyfikacja rajdowa i klasyfikacja orkiestrowa. Klasyfikacja rajdowa jest to taka tradycyjna, gdzie tak naprawdę wasz przejazd oraz próby samochodowe decydują o tym, jakie miejsce zajmujecie. Natomiast klasyfikacja orkiestrowa ma dodatkowe bonusy. W tym wypadku są to niwelatory. Krótko mówiąc, każda złotówka, którą wpłacacie na Wielką Orkiestrę, czyli już wylicytowane numery oraz niwelatory, które będziecie wpłacać na końcu, odejmowany Wam jest jeden punkt karny. W tym roku, żeby trochę zwiększyć dynamikę tych wpłat, wprowadziliśmy dodatkowe niwelatory, między innymi za wykonane selfie. W tym roku wybierzemy trzy zdjęcia. Pierwsze miejsce otrzyma minus sto punktów, drugie miejsce otrzyma minus osiemdziesiąt punktów, a trzecie miejsce minus pięćdziesiąt punktów w klasyfikacji orkiestrowej. Dodatkowe punkty ujemne będzie można też zdobyć w innych konkurencjach, o których Wam nie powiemy przed rozpoczęciem rajdu i przed wyjazdem na trasę. Jak co roku też rajd orkiestrowy nie ma tradycyjnej mety. Tak naprawdę Trasa kończy się na parkingu obok przystanku kolejowego. Możecie tam samochód zostawić, możecie próbować podjechać samochodem bliżej Miejskiego Ośrodka Kultury, natomiast nie gwarantujemy, że będą tam miejsca do zatrzymania się. W każdym bądź razie wykończycie w tym miejscu rajd i zanosicie dokumenty do biura rajdu. Konkretne miejsce, gdzie będzie to biuro rajdu, w którym pokoju się znajdować, dowiecie się na odprawie przed rajdem lub też zamieścimy dodatkowy komunikat wcześniej. W każdym bądź razie godzina dostarczenia dokumentów do komisji obliczeń, czyli do mnie, będzie godziną, w którą zakończyliście przejazd trasy. Mam nadzieję, że liczenie punktów wyjdzie nam bardzo szybko, ponieważ też tradycją tego rajdu jest to, że nie przyjmujemy żadnych protestów. Jedyny prawidłowy przejazd trasy oraz odpowiedzi na wszystkie pytania i zadania są takie, jakie sobie wymyśli autor. Także w tym momencie nie przyjmujemy protestów i pójdzie nam to wszystko łatwo, szybko i sprawnie. Teraz kilka słów o trasie opowie jej autor.
No to kilka słów o trasie. Trasa liczy około dziewięćdziesiąt kilometrów, na której przejechanie macie dwieście czterdzieści minut. Maksymalne spóźnienie, które przewidujemy na trasie, jest to trzydzieści minut. Trasa prowadzi różnymi drogami. Staraliśmy się nie wybierać tych najgorszych. Da się przejechać. Przejechaliśmy bez problemu, więc myślę, że Wy też dacie radę przejechać. Pick-upy, które są na trasie, to nasze kartki. One mają one trzy cyfry, są koloru żółtego. Tutaj widać. Również pick-upami są tablice wjazdowe do miejscowości, czyli E siedemnaście A. Jeśli liczba liter w nazwie miejscowości jest parzysta, wpisujemy ostatnią literę, natomiast gdy jest nieparzysta, wpisujemy literę środkową.
Jeśli miejscowość ma nazwę dwuczłonową, to liczymy wszystkie litery z obydwu członów i jeśli ma być to środkowa litera, to też wybieramy środkową z całego zbitka tych liter.
Również przewidujemy pieczątki organizatora, wstawiamy je w pierwszą wolną kratkę, pytania i zadania oraz selfie. Jeszcze znak A osiemnaście B, czyli dzikie zwierzęta, wpisujemy wtedy w kartę drogową Ł A oraz znak T dwadzieścia siedem, czyli tak zwana agatka, wtedy w kartę drogową wpisujemy A G. Na trasie również są cztery konstanse, które zobaczycie na karcie drogowej. Myślę, że nie będzie problemu z ich interpretacją. Trasa jest napisana komendami strzałkowymi oraz opisowymi. Myślę, że nie będzie z tym najmniejszych problemów.
Jedynie z opisowym jest ta różnica, że w niektórych mo- momentach będziecie musieli tak naprawdę rozwiązać zadanie lub pewne, odpowiedzieć na pewne pytanie, żeby wiedzieć, w którym kierunku tak de facto powinniście jechać. Jest jeszcze jedna sprawa, ponieważ oczywiście rajd jest bardzo prosty, natomiast tradycją tego rajdu, że nie do końca trzymamy się kodyfikatora udostępnionego przez P Z M i w tym wypadku jest taka różnica, że strzałka może znaleźć się po lewej, po prawej lub na dole znaku. Oznacza to mniej więcej tyle, że jeśli strzałkę mamy po lewej stronie, to znak musimy minąć z naszej prawej strony i na odwrót. Natomiast jeśli strzałka jest pod spodem, to znaczy, że komendę musimy wykonać przed napotkaniem tego znaku. Oczywiście to jest zrobione w sposób bezpieczny, czyli widzimy ten znak i mamy możliwość wykonania na przykład tej komendy zaraz przed nim, a nie tak, że musimy się cofać i szukać tego możliwego wykonania tej komendy. W każdym razie będą te sytuacje widoczne od razu. I to chyba tyle, jeśli chodzi o, o wszystkie rzeczy, które dotyczą rajdu. Widzimy się w niedzielę o godzinie dziesiątej rozpoczynamy licytację na Targowisku Miejskim w Mosinie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.